Odmówiłem zaproszenia mojej matki na ślub, bo nie chciałem, żeby zniszczyła mi ten dzień. Mam dwadzieścia osiem lat. Moja narzeczona dwadzieścia sześć. Jesteśmy razem od pięciu lat i niedługo się pobieramy. Wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Sala, goście, catering. Problem w tym, że nie zaprosiłem mojej matki. Moja matka to typ osoby, która musi być w centrum uwagi. Na weselu mojego kuzyna przyszła w białej sukni. Na chrzcinach mojej siostry zrobiła awanturę o to, że nie dostała miejsca obok ojca chrzestnego. A na moich urodzinach obraziła się, że nie dostała prezentu jako matka solenizanta. Rozmawiałem z nią kilka miesięcy temu, żeby uczulić ją, że nasz ślub to nasz dzień. I proszę, żeby była dla wszystkich miła, bez dramy. Zaśmiała się i powiedziała, zobaczymy, kto będzie mówił, kiedy ojciec się wzruszy na moją przemowę. Problem w tym, że nie planowaliśmy jej żadnej przemowy, więc po wielu nieprzespanych nocach po prostu nie wysłaliśmy jej zaproszenia. Ojciec i siostra dostali, bo są normalni. Wiedzieli wcześniej, że tak będzie. Ojciec powiedział, szkoda, ale rozumiem. Tydzień temu mama się dowiedziała. Zadzwoniła z płaczem, że jestem niewdzięcznym synem, że ją upokorzyłem przed rodziną. W social media wrzuciła wpis typu nawet matka nie może być częścią szczęścia swojego dziecka. Rodzina jest podzielona. Część mówi, że dobrze zrobiłem, bo przynajmniej będę miał spokojny ślub. Inni, że to nie do pomyślenia, żeby nie zaprosić własnej matki. Nie wiem, czy to była najlepsza decyzja, ale po wszystkim, co zrobiła, miałem dosyć.